Najpierw plotki o rozstaniu, a teraz to. Pakosińska ucięła wszelkie domysły. Katarzyna Pakosińska już za niewiele ponad miesiąc będzie obchodzić 8. rocznicę ślubu. Jej związek uchodzi w mediach za wyjątkowo burzliwy. Wielokrotnie pojawiają się bowiem plotki, że artystka kabaretowa i jej wybranek, Irakli Basilaszwili, przechodzą kryzys. Sami zainteresowani nie komentują oficjalnie tych doniesień. Teraz jednak do sieci trafiło ich wspólne zdjęcie, które nie pozostawia złudzeń. Internauci od razu ruszyli z komentarzami. Huczało od plotek w sprawie kryzysu w małżeństwie Pakosińskiej, a teraz to. Katarzyna Pakosińska niewątpliwie jest jedną z najpopularniejszych twarzy polskiego kabaretu. Rodacy szczególnie cenią sobie jej charakterystyczny śmiech, charyzmę, swobodę na scenie oraz talent wokalny. Ciekawość wśród fanów wzbudza także życie prywatne dziennikarki, która 19 sierpnia 2017 roku poślubiła swojego ukochanego. Mężem Pakosińskiej został pochodzący z Gruzji Irakli Basilaszwili. Małżonkowie z pewnością nie narzekają na nudę w związku. Do prasy co rusz dociekają plotki o rzekomym kryzysie w małżeństwie Pakosińskiej. Ostatnio między Kasią a Iraklim doszło do awantury, po której ona kazała mu opuścić dom. Irakli wziął najpotrzebniejsze rzeczy i zapytał znajomych, czy może u nich przenocować, relacjonował kilka miesięcy temu Shownews, powołując się na anonimową osobę z otoczenia sławnej pary. Teraz artystka wrzuciła do sieci zdjęcie, które z pewnością zakończy wszelkie domysły. Pakosińska pokazała zdjęcie z mężem i się zaczęło. Lawina komentarzy. W poniedziałkowy wieczór na instagramowym 53-latki znalazło się urocze zdjęcie przedstawiające ją samą oraz jej męża. Pięknego wieczoru, czytamy pod romantycznym kadrem. Jak można było przypuszczać, pod postem natychmiast zaroiło się od komentarzy zachwyconych internautów. Wam również. Piękni jesteście średnik, ale jesteście razem piękni średnik pięknego wieczoru średnik o jak miło średnik super wykrzyknik średnik uśmiechnięte wakacyjne piękności średnik love średnik pięknie. Pisali.